Siemanko, Muscle, Muscle Gaming Channel powracamy.
Witam. I chcemy wam pokazać znowu Crasha, tylko dalsze poziomy.
Rolling Stone, serie.
Taki zespół był oczywiście, chyba wszyscy wiedzą.
Tak. No. Dobra, ja zaczynam.
Ty zaczynasz, dobrze. Myślisz, że, to, że tu będzie już dużo trudniej? Bo to już jest po pierwszym bossie, jakby ktoś oglądał nas od drugiego filmiku, nie wiadomo czemu.
Nie wiem.
No to...
No, papu, papu is dead.
to... Papu Papu is dead, czyli pierwszy boss już jest za nami.
Oh!
Udało ci się. Udało ci się. Pierwszy boss już jest za nami, więc teraz jedziemy dalsze poziomy. I czy będzie trudniej? A to co?
What the? <laughs> Nie wiem.
Właściwie, właściwie ja tu nie ogarniam, bo tu się...
O, o!
Udało ci się. Właściwie ja tu nie ogarniam, tu się zdobywa tyle rzeczy, że ja nie bardzo wiem, yy, co tu się dzieje.
Ale do czegoś to się na pewno potem przyda.
Ale coś się... Spróbuj tą zdobyć. Brawo, udało się.
<laughs>
Dobra, uwaga. Patrz, tu jest fajnie, bo w dwójce i w trójce nie było tego, że tak nitro mi... Nie nitro, tylko T N T miga. Wiesz, o co mi chodzi?
No tak.
Tutaj tak miga po prostu sobie.
I jest ładnie ogólnie.
Jest, jest ładnie, musi być ładnie.
Spoko!
Zawsze spoko. Oj, oj, oj.
<laughs> Niedobrze!
Oj, oj, oj. No i się zesrało, tak mówiąc, mówiąc dobrze.
Tak, poszło się jebać.
Całkiem się zesrało.
Ale teraz bezproblemowo.
Teraz bez problemu, tak, bo to po prostu...
Drugi.
Drugi i tam będziesz mógł zasejwować, tak jak mówiliśmy wcześniej na dodatkowym tym. No tutaj już powiem ci, że jest trochę trudniej, bo to jest taka...
Ale, ale, ale.
Trzeba mieć, trzeba, trzeba mieć refren w głowie.
Fuck, będzie brzuszki teraz robił.
No ale zrobił jednego z brzuszka, widziałeś?
Ale to się nie umywa, zobacz znowu od tego momentu.
No tak, bo tam checkpoint był, no to wiadomo, że od tego zaczynasz, nie? No dobra, no i co? No i co, no i co, no i co? Gdzie tu przegrałeś? Jeszcze dalej. No. Jeszcze dalej. O tutaj gdzieś, tutaj, tutaj, tutaj.
Jeszcze tu, o tutaj. Tutaj przejmałem?
Tak, tutaj przesrałeś.
U, au, yeah!
Jest, jest.
<laughs>
Kurde. Głupia roślina.
Nie, dlaczego?
Kto widział, żeby roślina wpieprzała lisy? Trochę nierealistyczna gra. Ale po, poza tym to bardzo realistyczne. Lis w niebieskich gaciach. Takie się widuje.
Ale o co ci chodzi?
Nie, ja jestem. Dawaj. No i?
Czekaj. Kurde, yeah.
Brawo! Udało się, udało się. Hell yeah!
Skrzynkę. A.
Hell yeah!
Kurwa.
To chyba spada, no właśnie.
Tak, to spada dokładnie i bonus level.
No i mamy bonusa, czyli można zasejwować.
Yeah! Yeah!
To jest to, na co wszyscy... A właśnie, poczekaj.
Chyba że przesram.
Chyba że przesrasz. Tu jest pies pogrzebany.
Chyba już przesrałem.
Czy ty musisz teraz się rozpędzić i to roz... No właśnie. To nie, nie było takie trudne, nie martw się.
Yeah. Haha, to pa.
Tak, na to lepiej wskoczyć.
No niestety.
Fuck, ryzykować?
Nie. Olej, to będzie...
Aaaa! Yeah!
A jednak. Bo byś nie mógł zapisać.
<laughs> Musiałem.
This is Sparta. I udało.
Nie no, nie chce mi się tak to robić.
No a komu by się chciało? To kurna, walić te, walić te jabłka, to się co chwilę życie zdobywa.
U, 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 u. Save! trzynaście procent już ma.
Kurde.
Znaczy w sumie wiesz, gramy do, do dwudziestu procent.
Ja wiem, czy tak dużo. Tu ja podejrzewam, że jest jak w każdym Crashu, że jak zrobisz całą grę, to będziesz miał około sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, a zdobywać jakieś inne super, tak? Mam rację? Pewnie mam rację, bo to pewnie jak w każdym, tak właśnie sądzę.
Tak, pe pewnie jak każdy.
Co to jest to właśnie?
O kurde, nie.
Co to kurde jest to gówno? Ogarniesz?
Au, au, au. A!
Jakoś idzie. Jakoś idzie. Tutaj już się... U, u.
A.
Dobrze, ty ładnie.
Hehehe.
Ładnie, tego się nie spodziewałem. Czyżbyś wszystkie skrzynki zdobył?
Ale zobacz, zebrałem dwa T.
Zebrałeś dwie głowy tego, tego, a...
A chyba trzy są.
Chyba są trzy.
Jak każdy.
No to nie wiem. Hog Wild!
Hog Wild. I tu będzie, zobacz, znowu ostatnia.
Już?
No.
Faktycznie.
Hog Wild, okej.
Lubię.
Dobra, Hog Wild.
Hog Wild.
<laughs>
Coś, czego ja nie lubię, więc dam tobie. Przechodź do...
No dobra, ja przejdę. Ja to akurat całkiem, całkiem to lubię, ci powiem.
Przejdź, bo ja... No właśnie, ty to lubisz.
To takie fajne, sobie prosiaczkiem popylamy, czy coś tam, to jest prosiak, hog.
Tak, ale... No Hog to jest prosiak, ale w tym...
Okej.
W innych tych, w innych częściach Crasha jak było coś takiego, to ja nigdy tego nie lubiłem, więc dlatego zostawiam tobie.
U.
Ty się, ty się tu pobaw. Ja wolę, ja wolę na mnie stracić wszystkim życie.
Hej, hej. U. Siema, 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 siema!
A tu też jest tak, że kwadratem przyspieszasz, czy nie?
Nie wiem. Nie.
Nie.
Tu byśmy mogli taranować.
No właśnie, o to chodzi.
Checkpoint.
Jest, jest takie dodatkowe utrudnienie.
O! O!
Ty, jak ładnie, w ostatniej chwili. Życie, życie, życie.
U, u, u.
Dobrze. Całkiem ładnie, bo, bo tak, tak w ostatniej chwili wszystko ci się udaje. A czemu on czasami przyspiesza sam? Widzisz?
Nie wiem.
On sam chyba tak robi, tak?
Może lubi. Że lubi!
Tak nie.
Fuck! Woo!
Aj, przed samym końcem.
Przed samym końcem! Nie! Było tak ładnie, przed samym końcem za pierwszym razem to zrobił.
No właśnie. No to zrobisz za drugim, mam nadzieję. Też dobrze. Ważne byle szybko, nie?
Tak.
Byle nie próbować tego milion razy, tak jak kiedyś w Basha próbowaliśmy grać, to tak szło właśnie, że kilka razy, ale Bash...
To będzie już chyba końcówka, tak?
Ale Bash to inna gra. Tak, tu będzie końcówka. Tego przeskocz, to przeskocz i teraz...
Ale ja nie wiem, w którą stronę, czy mam w lewo, czy w prawo.
A bo jego... Bo jego się nie da przeskocz. A strzałką w tył się nie zwalnia?
No to w którą mam go ominąć?
Weź zobacz, bo jak zwolnisz, to będziesz miał wtedy najwyższy.
Nie.
Kurde, no to naprawdę.
To nie wiem, w którą.
To naprawdę, to naprawdę porobił.
W lewo czy w prawo? Dobra, ale celuj.
To nie wiem, to musisz zobaczyć sam.
No zobaczyć.
Ja ci powiem. Wed- według mnie. Najwyżej zjebie, <laughs> zjebiemy przeze mnie.
No chyba w prawo.
Prawo? No chyba tak, poczekaj.
W prawo, w prawo.
Yeah!
Jest!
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 Dobra. Czyli w prawo, dobra, w lewo było, było źle by było.
Brawo. Czyli w prawo. Udało, dwa razy właśnie.
Dobra, next one.
No dobra, to teraz Native Fortress.
Nes, Native Fortress. Native.
No to jedziemy Native Fortress.
Ostatnia mapa na tej, a, na tym islandzie.
Ostatnia... To w ogóle na, na tej wyspie ostatnia, bo...
O! Bo to są chyba w ogóle inne wyspy.
Na pewno są, no bo widać w tle, nie? Ale...
<laughs> Dobra, let's go.
No i to jest przesrane, kurwa. Celować.
<laughs> Dobra, czekaj. Już to zaraz przejdę.
Dawaj!
No kurwa znowu, zobacz, tak samo jak wtedy. No nie wiem, czemu ja tak robię.
<laughs> No nie wiem, ale to kurwa, tu się nie ma co tak, wiesz, nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba lecieć jak najszybciej. Tylko pamiętaj, tu, tu uważaj, bo tu jest ten kolec zasrany. Czekaj, niech on se spadnie, o dobrze. Patrz jak to cwaniaczek. Checkpoint od razu. No i teraz kurwa. Tu, tu, nie, tu nie można ścinki mózgu, pamiętasz jak to się robi.
A to jest kurwa.
No jest easy, tylko że ja nie wiedziałem, o co tu chodzi na początku.
O, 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 o!
Jest. Tutaj jest roślinka. Tutaj jest checkpoint. Ale checkpoint, ale checkpointa zdobyłeś, to jest najważniejsze.
<laughs> Ale jak ładnie.
Ale jak ładnie, tak w ostatniej chwili. A jakbyś nie zdobył checkpointa, to by było kurde. To była trochę lipa. Ale dawaj, teraz możesz... Nie możesz. Jakbyś tutaj na płomyk się wpierdolił.
Ale muszę.
No widzisz, widzisz, widzisz jak to... A, bo na niego się wskakuje, Jezu, kurwa.
Moje życie! Je.
Życie jest Nobelem.
Myślałem, że już bez H P.
Życie jest Nobelem. Pamiętaj.
Woo! Aha.
I kolejny checkpoint, kurde. I żółwik. A to wygląda, jakbyś miał wskoczyć na ten kolec. Wiesz, o co mi chodzi. Jak on jest tam na górze. Nice.
A.
Nice job!
Yep.
Jaki ten, jaki kurde MacGyver. Nie wiem.
What the fuck is that?
Chuck Norris. Tu musisz szybko górę rozpierdolić i przeskoczyć.
Nie, ja, ja to, ja to pierdzielę.
A tak zrobić, no to...
Nie będę ryzykował, ale mam przynajmniej życie.
Masz życie! Yeah! Patrz, tu wygląda, jakby się owiewać w ostatniej chwili.
O.
No i znowu to samo, to to, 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 ty wiesz jak.
Czemu bonus? Nie, będzie z moim bonusem.
O, bonus, czyli można zasejwować, całe szczęście.
Ale to jest coraz trudniejsze, pamiętaj.
To jest coraz trudniejsze, a tutaj jak się bonusa nie zrobi, to się nie zasejwuje i to jest bardzo, <laughs> bardzo fajne utrudnienie.
O! Hehehe.
Udało się!
osiemnaście.
Już? pięć procent do przodu?
Save. Tak.
Kurde. Tu jest aż piętnaście slotów do sejwowania?
Pesło. Jak sobie lubisz zagrać z rodzinką, to może z piętnaście slotów aż masz.
A, żeby każdy z rodziny mógł... Nie są jakoś podpisane.
Dużą, dużą rodzinę potrzebujesz, dużą.
Trzeba bardzo dużą rodzinę, tak. Zdecydowanie. Dobra, tu musisz od razu sieknąć to na górze. O kurde.
No, spore to.
Cała wieżyczka się z tego zrobiła. I teraz, i teraz jak się spieprzysz, to trzeba będzie robotę od nowa.
I tego teraz...
O, dobrze, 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 dobrze.
O! <laughs>
Ty, ale całe szczęście, że tu się żyć nie traci.
Ale jak ja teraz znowu przejdę?
Jak to nie?
No będę musiał znowu od tego momentu.
Znaczy, no to jest prawda akurat. Eee,
Spoko.
Yes! Dobrze, że to ogarnąłeś i nie spadłeś na...
Kur... Nie!
<laughs> Teraz szybko musisz przycisnąć. Tutaj też sieknąć. I sieknąć następne. I się pięknie, pięknie ułożyły.
Alright, let's go.
Tutaj się trzeba, tu się trzeba skupić.
O, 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 o!
Aaaa! Szybko!
O Jezu, nie, nie lubię tego.
Jaki, jaki durny moment. Ja ci mówię, że to jest głupie. Durny moment po prostu się zrobił taki. No ale cóż, trzeba to przejść, no bo jak nie przejdziesz, no to... No, to trzeba pamiętać ułożenie. <laughs> ale, ale by było przesrane bez kitu, jakby się tu życia traciło, to by było przerąbane, bo byśmy musieli...
Jakbyś spadał z większych wysokości, nie?
No właśnie o to chodzi, tak jak w grach dzisiejszych.
Dobra, let's go, let's go. Teraz tu przechodzę. Hop! Hop!
Superman! Jeszcze zdążysz!
Kurwa.
Tarararara. To jeszcze raz. Przejebane. Albo i nie.
Ja pierdolę, to nie mogę.
Tararara. Tak jak mówiłem. Ale wymyślili twórcy gry, kurna, takie durnoty. Najgorsze z tymi skrzynkami, gdyby nie to, to jeszcze wiesz. Ale wiesz, co mi się wydaje? Bo tak się... Opinie są takie, że ten Crash jest naj...
Hej, yeah.
Słyszysz? Opinie są takie, że ten Crash jest najtrudniejszy. No to zobacz, to jest pierwszy Crash, nie?
No.
Stworzyli za trudnego Crasha i uznali, że trzeba zrobić łatwiejszego. Tak to wyszło.
Ja pierdzielę.
Ty kurwa. Teraz musisz szybko. Jep! Dawaj od razu do drugiej skocz.
Nie wiem.
Kurde. Ty dobrze, że tu się tak nie ślizgasz jak na lodzie w baszu czy czymś takim.
<laughs>
Kurwa! Był tam checkpoint? Czy na dole?
No był, był.
Jest, całe szczęście, że nie musisz tego skakania do góry znowu robić. O, patrz jak się ładnie ustawiłeś.
Ale będzie życie.
Będzie życie. No i u, dziewięć żyć mamy. No to można je wszystkie teraz przepierdolić.
Nie, nie możemy.
Nie można?
Możemy!
Dobra, to tylko jedno. Przed chwilą je zdobyłeś, spoko. No, no wiesz, nie jest źle. Pamiętaj, tu musisz szybko.
Kurwa, nie mogę!
Jaki on jest wkurwiający. Spycha cię na kolce. To ty mu takiego zrobiłeś? Rodzinę mu wymordowałeś, że cię tak spycha. Jebany. Ale już ci się udało, go zakrył się tą tarczą. O, właśnie, to trzeba tak.
Ja pierdzielę.
Tu poczekaj, tu poczekaj. Jak się ten drugi opuści, to od razu. Jep!
No i co teraz?
No i tutaj, tutaj podobnie. Dawaj, opuszcza się.
Aha.
Widzisz, o co chodzi? Musisz szybko.
Yeah, got it.
No to dobrze. Aha, bo i nie.
O!
A jednak. Tu następny. Tutaj, tutaj lepiej poczekać, kurde. No i tu się od razu płomień włącza, więc też trzeba szybko. Jak opadnie, to od razu, od razu skacz. Teraz. Jest, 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 jest.
Fuck.
Pięknie!
Czekaj.
Tam jest płomień.
Dalej.
Kurwa, to jest najgorsze, że nie widać, co się dalej dzieje.
<laughs> Jest, jest.
A! Jest, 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 jest. Jakoś idzie, jakoś idzie. Uwaga, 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 uwaga. Dobra, no to teraz to już... Nie, wcale nie jest łatwo. Wcale nie jest łatwo.
<laughs>
<laughs> Skopcił cię.
No i trudno. Ja mam odtąd checkpointa.
No i trudno. Najważniejsze, że masz checkpoint. Kurwa, gdyby nie ten checkpoint, to by trzeba było się bawić z tym od początku.
Yeah.
Uka, uka. No i co? No i co? No i co? I teraz. Pięknie.
Ale co z tego, jak tu jeszcze część.
No jest, jest, wiem, że jest. Ty, a ty...
A to to.
Kurwa. Tam jest życie. Życie, będziemy mieli siedem. sześć, sześć, sześć.
No siedem.
Pomyłka moja.
Co to jest w ogóle?
Ja nie wiem właśnie, co to jest.
Ja może tu trzeba spaść.
Jest. Tak?
No nie wiem.
A weź. A spróbuj.
Spróbuję, nie?
Spróbuj. Chyba jednak, chyba jednak nie trzeba tu spaść. Dobra, to będziemy wiedzieli na przyszłość, że jednak tu nie można spaść.
Nie, jednak.
To nie wiadomo, po co to jest. Gdybyśmy grali w to wcześniej, to byśmy wiedzieli, a tak to gramy pierwszy raz, więc trzeba to samemu do tego dojść. Dawaj, teraz, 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 teraz.
Fuck. Dobra.
Kurna. To jest przejmujące. To jest, jak skoczy ciśnienie, to zawału można dostać.
Najlepszy poziom obecnie.
Póki co najlepszy?
No. Ciekawe jest, powiem ci.
Jeżeli przez najlepszy rozumiesz najtrudniejszy, to się zgadzam. A! Nie!
Znowu od tego momentu, no nie.
Dobrze, że nie od początku. Pamiętasz, jak było w grach na przykład na takiego N E S-a czy coś takiego? Tam nie było czegoś takiego jak checkpoint, czy było?
Nie, w niektórych grach miałeś.
Miałeś?
Chyba tak.
Bo w kontrze chyba nie było. A kontra to wiadomo. Wszyscy znają ten tytuł. O-o.
Czekaj.
Czekaj, jak to sieknie do góry, to cię zjebie.
Ten moment.
No i teraz kurna, co to są te głupie... Co to, co to w ogóle jest? Ja nie wiem, co to jest.
Nie wiem, nieważne na razie. Olejmy to. Po prostu idźmy dalej.
No to... Nie no, tak, tak, no tak.
Tu, tutaj, tutaj upieprzyłem.
Tak, tak, tutaj upieprzyłeś chyba. Teraz ładnie. Ty, ale to jest takie podchwytliwe, że nie wiadomo, bo to... Ła!
<laughs> No.
Ty, w ostatniej chwili. No i znowu nasz, że tak powiem, znienawidzony moment. No bo nie powiesz mi, że to lubisz, jak powiedziałeś, że nie.
A tam go
O, cztery życia, to bardzo nam ratuje dupę w tym momencie. Tylko ich nie rozwal tym wirkiem. No nie, nie no, jakieś jaja.
Teraz spokojnie.
No bo teraz już nie. Nie, olej te skrzynki, w, le w lewo. Lej, lej na te skrzynki, tam jest koniec, bo już słyszę. Jest koniec, jest koniec nareszcie. No i zajebiście, dziewięć.
<laughs> Koniec pierwszej wyspy będzie?
Powinien być. I co teraz?
Low!
Wywołać między jedną a drugą wyspą. No i jakimś magicznym cudem znalazłeś się na Up the Creek, czyli wyspa druga.
Lol. Na drugiej wyspie. Next Island. Ty, zauważ, że boss w ogóle jest jakoś tak w środku tej wyspy. Tamtej był, pierwszy był.
Ja w ogóle za bardzo nie wiem, o co tu chodzi, bo tak mi się też wydaje, że boss jest w środku. A co to jest, że tu, tu na górę idziesz? Na waterfall.
No.
No dobra. To co?
W następnym odcinku.
No tak, prawda. Tak się wciągnąłem, że aż zapomniałem, że trzeba kończyć.
No.
No to...
Ekipa Muscle Gaming się żegna z wami, chłopaki. Chłopaki!
Chłopaki i kobiety, dzięki za oglądanie, nary.
Aha.